Kolejne, tym razem 12 pytań odnośnie mojej osoby. No dobra. I zaczynam. 1. Jakim nadchodzącym wydarzeniem się ekscytujesz? No, na pewno właśnie wakacjami. Mam dużo planów, na przykład właśnie tą Anglię i będę jeździć z rodzinką na rowerach i spać pod namiotem, także będzie na pewno bardzo fajnie. Więc tym się ekscytuję. W sumie się ekscytuję wieloma bardzo rzeczami. <laughs> Jestem entuzjastką. Ekscytuję się też nadciągającą wycieczką trzydniową szkolną. No i tym, że niedługo pierwszy raz od <laughs> około miesiąca prawie będę musiała iść do szkoły. Nie jest to takie złe, jak może się wydawać. Także tak, tym się chyba <laughs> ekscytuję. 2. Co myślisz o miłości i związkach? No co ja mam myśleć? Bardzo to jest fajne, że ma się osobę, której możesz w 100% zaufać, która cię zawsze pocieszy, a jeśli popełnisz jakiś błąd, to powie ci to prosto w twarz, a nie będzie owijać w bawełnę. Tak, takie związki, takie prawdziwe, szczere związki są super, naprawdę super i sama mam nadzieję być kiedyś w takim związku. <laughs> Z jaką sławną osobą chciałabyś spędzić dzień? He. J.K. Rowling? Hihi. 4. Jakie ubrania najlepiej wykazują twoją osobowość?
Lubię nosić koszule rozpięte. Moją ulubioną jest taka czarno-czerwona w kratkę. No taki trochę skate czasami, tak trochę wyglądam. Ogólnie to, co mnie wyraża, to na pewno będą jakieś kolorowe ciuchy. Myślę, że jestem dosyć barwną, że tak powiem, postacią. Ach, ta skromność, ja nie mogę. <laughs> I tak, myślę, że kolorowe ciuchy, ale czasami też czarna koszulka, tak żeby stonować. Lubię też nosić jeansy. No, także tak.
Wolisz ciszę czy hałas? Myślę, że hałas, ale pod takim względem, że lubię, jak się coś dzieje. Nie jest tak, że lubię, jak coś ciągle dudni albo coś. Po prostu czasami lubię posiedzieć i coś porobić w totalnej ciszy, ale potem znowu chcę, żeby się coś zaczęło dziać. Rozumiecie? Lubię, jak się coś dzieje wokół mnie. Co cię stresuje? No, stresuje mnie, pozytywnie mnie stresuje przyjechanie do nowego miejsca, bo jestem też ciekawa jednocześnie, co tam będzie i jestem podjarana tym, co będę tam robić, więc stresuje mnie tak pozytywnie przyjechanie do nowego miejsca, oczywiście. Stresują mnie sprawdziany, szczególnie bardzo ważne w szkole. Oczywiście na 100% będę się stresować przed egzaminem ósmoklasisty, to jest w ogóle pewne. Szczególnie nad matmą będę się stresować strasznie.
No tak, no takie, że niewiele jest takich rzeczy, w których tak aż cała drżę normalnie. No stresuję się, jak mam zrobić coś nowego, ale właśnie zwykle to jest pozytywny stres.
Stresuję się troszeczkę, jak mam poznać jakąś nową osobę w moim wieku, ale to też jest raczej pozytywne. Tak. No, stresuję się też, jak się dowiaduję, że ktoś coś o mnie gadał za moimi plecami, albo że ktoś jest na mnie zły, bo wtedy to jest takie kurcze. No, także tak.
Kiedy ostatnio byłaś ofiarą lub świadkiem nietolerancji? Ojejku, no to nietolerancję widzimy niestety najczęściej właśnie w szkole. Chyba nie muszę wam tłumaczyć, o co chodzi. Myślę, że doskonale wiecie. To dosyć, dosyć bardzo, bardzo kiepskie. No, jeśli sama miałabym powiedzieć, czy kiedykolwiek byłam ofiarą nietolerancji, to myślę, że tylko wtedy, kiedy właśnie wyglądałam jakoś inaczej i ludzie tak patrzyli, he? Kosmita idzie, he? No tak jak ostatnio miałam jakąś taką bandanę na głowie, taką chustkę przywiązaną na czole, tak rockowo. I jakaś dziewczynka właśnie się tak na mnie spojrzała, takie, he? He? I ja tak, wiecie, przychodzę i tak na nią cały czas patrzę i potem idę dalej, nie? Ale to po prostu, to mnie denerwuje szczerze, jak ludzie się tak patrzą. Nie wiem, czy to można nazwać nietolerancją. To jest po prostu, no po prostu... Ja osobiście nie jestem często ofiarą nietolerancji. No ale niestety właśnie w szkole to widzę i nie tylko w szkole. Niestetyż. Kto lub co sprawia, że jesteś najlepszą wersją siebie? Moje pasje? Wtedy jestem <laughs> chyba najlepsza, jak biorę się za którąś z moich pasji. Moi dobrzy znajomi, przyjaciele i moja rodzinka. Albo wtedy, kiedy się tak zawezmę i właśnie tak, dzisiaj będę cały dzień mega pozytywna i pełna energii. I tak, i się zawezmę, i to zrobię, i wtedy jestem oczywiście najlepszą wersją siebie. Przez jeden dzień możesz być członkiem dowolnego zespołu muzycznego, który wybierzesz. Myślę, że Imagine Dragons, haha. Albo zespół, w którym są Thompson i Baron. Thompson i Baron, możecie ich kojarzyć z The Voice of Poland albo The Voice Kids jako jurorów, bo ja ich właśnie stamtąd znam. <laughs> Także chciałabym kiedyś z nimi na przykład zaśpiewać. Chociaż ja nie za bardzo umiem śpiewać, ale gdybym już miała być członkinią zespołu, to dlaczego nie? Z którym bohaterem książkowym w pełni się utożsamiasz? O kurcze! Nie wiem! Ojejku, jest bardzo wiele bohaterów książkowych, których lubię, ale takich, z którymi się w pełni bym utożsamiała? Kurczę. Powiedzmy, że jestem mieszanką Harry'ego Pottera, kilku postaci z Wojowników, czyli z serii o kotach. <laughs> Bardzo fajna jest. No i jeszcze kilku tam z innych książek, na przykład z Odkrywców. No dobra. I ostatnie pytanie. Co sprawia, że znowu czujesz się jak dziecko? Wszystko. Ja naprawdę chcę być do końca życia takim dzieckiem w środku, ze wszystkiego się cieszyć i się nie przejmować, ale jak miałabym wymienić coś konkretnego, to na przykład Śmigus Dyngus, bo był niedawno. Place zabaw. Ja ogólnie po placach zabaw latam jak normalne dziecko. W Śmigus Dyngus z bratem psikaliśmy się <laughs> super strumieniami, przyszliśmy się psikać na plac zabaw, jeden chłopiec do nas dołączył, było strasznie fajnie, więc takie